No tak. I ba bardziej w ten, w prawo. Jeszcze. No weź zapnij. Nie. Jak na odwrót.
No teraz Janusz może się obejść smakiem.
Tak jest, teraz creme de la creme wyjazdu.
Czy my nie powinni, Darek nie powinien klepnąć coś właściciela jak na konia?
Mhm.
W końcu kurwa po trzech zadaniach przejętych, to zrobisz po pierdoleniu tyle punktów się przejedzie.
Mają siłę.
Ej, wracamy z powrotem, bo ten gość
Tomek!
Ma syrenkę na klatce.
O, dankę. Pomogę? Ananasek, ananasek.
O! Tak, jaki miły.
Dzień dobry.
A mówili, że zimno.
<laughs>
Mama nie kochała, to teraz się przytula.
A ja.
To popluj!
Ja nie mam gdzie.
Naplujcie, to wejdą. Już mocniej nie da.
Nic nie czuję.
Mogę postawić kolbę na twoim
Możesz.
O kurwa, już współczuję ci za taką siadłość. Smyraj go po brzuchu.
Ale
Nie, jak oni by to stanęli, to by...
Tyle, że bez tej łapki.
Na punkt dziewiętnaście, w tamtym kierunku.
Tak, zapierdalamy!
Się śmia- śmialiśmy, że e, mission failed successfully. Nikt nie wygrał, nikt nie wygrał, tak.
Panowie, dzisiaj w nocy będę świecił, to kurwa lampy nie będzie trzeba.
Powodzenia panu.
O, uran!
Dobra.
Macie
Mapę?
mapę. Trzeba kopalnię zlokalizować.
Mam. Pojebany, całą noc miałem kurwa kolimator odpalony.
Przyjąłem C trzydzieści trzy.
Powodzenia!
Ja tu dwa potem.
Powodzenia, chłopaki! Ona jest gdzieś tam w pizdu prosto, nie?
Gdzie?
Widzisz gdzieś tam to drzewo?
Tamtą?
To jeszcze pizdu daleko!
Dobrze.
Bartek!
No bo to...
Dobrze, dzięki.
Co tam powiedział? No dobra, to chyba tu kurwa prosto musimy iść na ten punkt siedemnaście.
Dobra, to idziemy.
Tu jest ta droga, czyli cały czas kurwa drogą prosto.
Dobra. Idziemy.
Proponuję tak z krajem lasu, jeśli jak wpadniemy na jakąś grupę, kurwa, to nam z, z, z dupy, kurwa, torebkę na kulki zrobią. Nie. Nie, myśleliśmy, że fura jedzie.
Nie wiem, czy nie powinniśmy przejść z drużynową naszą na zapasowy, to byśmy mieli tutaj między naszymi trzema, nie?
O kurwa, dobra, chuj. To ja nie przejdę, bo mam radio z tyłu.
Ale to potem, dobra.
Nie no, tam coś się kręci kurwa, czy nie?
No chuj, ja tu widzę.
Cześć, Dominik.
Nic tam nie widzę, kurwa.
O, chyba mają spotkanie z samochodem. Do pytania granatu.
No.
Nasz, nasz.
On wraca pewnie pusty.
Ty, to chodźcie w krzaki.
No.
Lokusa wyciągnę, bo to tam wielkie
Głębiej troszkę?
No, może być.
Już dziesięć metrów można by było przejść. Żeby można było spokojnie na mapę zerknąć.
To chyba jest Z trzy, tak mi się wydaje. Bo to nie mnie...
No.
O, ale fajnie. To jest chyba Z trzy, tak mi się wydaje, że o to im chodziło, ale musimy tu przejść, nie wiem, rozpoznać ewentualnie, jeżeli to nie będzie ten punkt.
No to kieruj.
To siedemnastka miała być, tak?
No, musimy się cofnąć do... E, chyba tak, znaczy, poczekaj, gdzie ty to masz?
Siedemnastka.
Ale siedemnastka to co, oni...
Nie, to nie miała być siedemnastka kurwa.
Nie, nie, siedemnastka nie, my, my jesteśmy dokładnie, zobacz. Tu jest y, Oasis i drugie skrzyżowanie to jest, bo to pierwsze to jest, tutaj jest nasz port, o, tu jest nasz port, nie?
Mhm. Mhm. Dobra, to jeszcze prosto. Ty, tutaj coś jest, kurwa, zobacz.
Musimy chyba, jeśli się wyda...
Co to jest?
Zadanie jakieś.
Można zdjęcie zrobić.
Tak. Dawajcie zdjęcie. To jest num po, numer P O I dziewiętnaście.
Pytanie, czy już tego nie zrobili.
Idziemy, mordo, idziemy.
Janek, przejdź na zapasowy.
Gdzie ty, kurwa, jesteś? Aha. Dobra.
Panowie, teraz robimy misję poboczną w typowym R P G u.
Jakiś problem No, chyba że jest jakiś problem.
Idzie ta kopalnia?
Myślałem, że to jest kopalnia.
Czekaj.
Nie, nie, nie.
Kopalnia wygląda jak kopalnia.
Nie, to jest... To nie jest tu w ogóle. To jest takie, mówiłem ci, urządzenie z tym. I tam y, wypadają ten.
Wiesz co, chyba, chyba się musimy cofnąć, tak mi się wydaje.
C trzydzieści trzy, tu Brian, zgłoś się.
C trzydzieści trzy, zgłaszam się, oddział kopalnia.
trzydzieści trzy, tu Brian. Nie podejmujcie kontaktu, jeżeli jest dużo pojazdów. Obserwujcie, czy podejmują materiał, czy nie. Jak odjadą, to poinformujcie.
C trzydzieści trzy, oddział kopalnia przyjąłem. Dobra, idziemy tam, to nie tędy.
Powiedz, że mamy kody do tej dziewiętnastki.
W złym kierunku.
Cofamy się.
Nie musi być, później. Dobra. Czekajcie, bo...
No na maksa wejdźmy w krzaki jakieś, kurwa, nie stójmy na środku skrzyżowania.
Dobra, musimy iść tam.
Gdzie?
Drogą.
Ja bym drogą nie szedł. Jak dojdziemy do kopalni, mamy chwilę poobserwować, czy nikogo nie ma.
Mhm.
Jak jest na spokojnie, to dopiero uderzamy.
Ale sprzęt medyczny. Apteczka i takie sprawy.
Którędy?
Wszędzie. Idziemy do tego skrzyżowania, musimy wrócić.
zero jeden, zero sześć, zgłoś się. Brian, zgłoś się. Będzie do nas w naszym kierunku jechał Star z serwer jeden, cztery jeden.
To nie do was, rozmawiamy między sobą.
Powiedz mi, jaka sytuacja może, kurwa.
Czysto, czysto.
Ale coś tu za rogiem burczy.
Kurczę, nie?
No, nie widzę stąd nic.
A gdybyś się położył tam przy tych drzewkach?
Ja tu na ulicy byłem.
No dobra, to cenna informacja będzie. Rozumiem. To jest tu? Poczekaj, zobaczę, bo tam coś, jakiś silnik jest.
Tutaj. Tu.
Jaki samochód?
Tutaj star.
Star?
Ale nie, tylko po dźwięku poznaję. Ale oddala się.
Dla ciebie.
Tam pojechał.
Ta ganerka już odjechała.
Tak.
Dobra. Ja wyskoczę na ulicę, zorientuję się w sytuacji w jedną i drugą stronę.
Nie, luz, luz jest.
Jak coś, to spierdalamy.
Ja bym proponował iść tędy. Z krajem lasu.
To może tak, tak. Okej.
Coś jedzie.
Ktoś jedzie? Do nas. Do nas.
Tak.
To zieloni. Na skrzyżowaniu wysiądziemy. Halo! Na kamieniołomy jedziemy. Dałoby radę jakbyś bardziej nas podwieźć?
Nie na kamieniołomy, tylko na kopalnię, kurwa!
Jeszcze raz.
Na kopalnię uranu!
Dobra, to do skrzyżowania gdzieś Mikołaj. Podjedziemy do skrzyżowania.
Dobra. Oj, sorry.
To jest jeden z punktów na mapie. Możesz kurwa przejąć teraz.
Nie, to jest, to jest taki fabularny. Dobra.
Rozej, rozejrzyjcie się, czy da się tutaj zejść.
Yy.
Jak nie ma wroga, zabezpieczcie
Jest okej, jest okej, jest okej.
Ja podejmę tylko ładunek.
Dobra!
Dobra. I będziemy
Dobra! To zabezpieczamy ten punkt. Tylko musimy tu wejść na spokojnie.
Jak to kurwa?
Jest ktoś?
Co to jest? S B P. Ma ktoś tam granata jakiegoś? Coś gada, coś gada. Coś gada.
Czysto. Dzień dobry.
To od mojej na razie.
Mam taką sprawę. Wykonanie zadania.
Którego?
Mianowicie zadanie związane z naklejeniem nalepeczki w korcie formy.
Mhm.
Jest w porze w korcie.
Mhm.
I prosilibyśmy za
Tak, dobra. Teraz się okaże.
A to jest złota, a mamy uranu.
Ja tylko zrobię to, to zdjęcie z tego zdjęcia.
Ej, Ezio, tu jest kopalnia złota.
Jak ją ogarnąć?
Bierzemy przedmioty.
Mamy furę.
Nie można przewozić przedmiotów fabularnych furą.
Co on powiedział?
Nie można przewozić przedmiotów fab...
Nie, nie, coś on jeszcze gadał.
Nie wiem.
Co robimy z tym złotem, kurwa? Słyszysz mnie? Halo?
Adam. Kurwa.
Ale nie słychać go. Mów, kurwa, przekazuj dalej, co się dzieje.
Jaki to był port? Czyj?
Gdzie on, kurwa, polas?
Gdzie jest?
Skrzyżowanie.
Na skrzyżowanie poszedł.
Tam jest.
Siema, że tutaj jedziemy
Dobra, co z tym złotem robimy? Bierzemy je?
Tak, bierzemy.
No to zapierdalamy.
Ja wam jedno dam.
Tylko że my musimy je przenieść, bo wy nie możecie furą ich przewieźć.
To gdzie musimy je przenieść?
Yy, do naszego haku. Trzeba zanieść. Masz jakiś wo worek?
Do portu.
No chodź.
Na port.
Ja mogę, kurwa, nieść to w garści. Karabin zarzucę.
Zaraz ogarniemy.
Czekaj, zaraz jakiś worek znajdziemy.
I według wycen warte tu było aż dwie sztuki złota.
Daj więcej, kurwa.
Nie no, za więcej trzeba by pobrać następne zadanie.
Daj wszystko.
Dałeś wszystko, kurwa.
Ty, no to...
Złoto spada z ceny, człowieku.
Ty.
Ceny złota spadają teraz, to
Tak, to, to, to.
On ma zero piętnaście dżula.
lepiej to sprzedać, jak można jeszcze zysku zarobić.
Chcesz mieć, kurwa, przestrzelone kolano, gościu?
<laughs> Człowieku, teraz cena spadła czterdzieści, czterdzieści procent.
Ja mogę pobrać ten. E, no i zobaczymy, ile ma Julie.
No zero piętnaście, rekord jest, kurwa.
zero piętnaście u Tomka?
U ciebie, kurwa, w tym glocku.
To ja to nie mój, to Tomka.
A, to dawaj, odjebiemy go i...
To masz tu za groźby karalne jedno złoto i tu drugie.
I trzeci, kurwa, jest, no, no właśnie.
Na pocieszenie.
Dobra.
Trzech nas jest.
No będzie płakał.
No trzech nas jest.
Chodź, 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 weźmiesz złoto jeszcze.
Straszny mazgaj.
Trzech nas jest.
No, niech targa.
I co, chcecie, czekajcie, bo to było następnego zadania nie, nie chcecie, czy co?
No jasne, że chcemy.
E, Generalnie możemy z wami po- podziałać trochę, dowództwo nam pozwoliło, jeżeli nas potrzebujecie.
Jasne, że chcemy, dawaj. No, dobra, dobra.
Mam złoto.
Weź jeszcze złoto. Jedno.
Dobra.
Ale to poczekaj, niech ci N P C da.
Nie, tak już nie da.
Trzeba kwity podpisać, <laughs> żeby
No jak?
Kurwa.
Dobra. To pobieramy. Te.
Musiałem wyjść tam na skrzyżowanie, żeby nadać do, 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 ten, do, do Briana, bo nie słyszeli mnie.
No.
Tutaj strasznie trzeszczało.
Kto będzie otwierać?
Eee, to mogę ja otworzyć.
Dobra, to możemy brać i w sumie możemy się zabijać.
No.
Odpalamy. Tak, e, misja Rusznikarz. Leszcze chcą poznać technologię dostępną e, w Marsh.
Marsz.
Dostarcz do wioski i zaprezentuj każdy rodzaj broni wykorzystywanej w grze. Replika boczna, szturm D M R, snajperka K M, R P G granat oraz przykładowy pojazd bojowy na drogę przy wiosce wymagana eskort.
Serwer jeden, tu Brian, kontrola radio.
Leszcze.
Dobra.
Okej.
Gdzie pozostałe?
Kurwa, no to prawie wszystko mamy oprócz R P G A, kurwa i K M u.
R P G są na autach na przykład, albo co.
No.
No dobra.
Okay. E,
I pojazd bojowy, który e, tą, z wieżyczką, nie?
No.
Kamerka, no żeby była.
Kamerkę.
Kamerka.
Można to złożyć na pół, można, nie?
Ja.
Tak.
Tak, możesz to złożyć, dobra.
Do plecaka sobie wziąć.
Tak, no właśnie, możesz mi wrzucić gdziekolwiek, gdziekolwiek.
Jasne. Że co daje te, te? Bo nie słyszałem. Co to?
Dwie sztuki złota dostaniemy.
Ja wiem, ale ten rusznikarz o co chodzi? Nie słyszałem.
Żeby... No tam na zdjęciu.
Przyjść z, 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 ka z każdym rodzajem broni.
No to co?
No przyjść tu, nagramy filmik i dalej działamy.
Dobra.
Dałeś jeszcze jedną tu sztabkę?
Na auto, nie?
Musimy w takim razie
No, dostał,
Nie.
zrobić gamerkę jakąś.
Trzy osoby, trzy sztabki.
dostał na pocieszenie.
Na razie na auto.
No się chłopak będzie miał.
Okej, na razie na auto. Dobra, przyjąłem.
Dobra, to my musimy zapierdalać na port z buta.
Ten deszcz aż tak nie wkurza.
Nie.
Taki okej. No dobrze, że się pojawiliśmy, bo mówię, pomogliśmy tym ze sztabu, bo on tam nie mógł chyba, że ten ze sztabu by mógł podjąć, bo...
Mhm. Mm.
Ale on też by musiał iść.
Tylko my mo- możemy podjąć.
No, oni się chyba właśnie ucieszyli, że nas złapali.
Tak, zobaczyli.
Tak dobra.
I w tym miejscu, kurwa.
No. Gdyby była taka ulewa jak wczoraj.
No, kurwa.
Kurwa, coś mi silnik ten zaczął w replice się napinać. Kurwa, trzeba się spytać tego Briana, czy można atakować ten mm, tą kopalnię złota. Ona jest dosyć blisko. Byśmy tam poszli, zajebali to, co się da, kurwa.
Ale tam nie można tego atakować.
Znaczy, tego nie atakujesz, tylko pobierasz, pobierasz o pełnych godzinach.
To zadania robisz.
Są urobki, tak.
Dawkę złota. No, no to kurwa, pójdziemy zaraz.
To nie jest kopalnia złota, tylko uranu.
Uranu i tam co godzinę wypada ten.
Nie, tam jest kopalnia złota.
Ale kopalnia złota jest za zadania. A kopalnia uranu wypada. Tylko trzeba co godzinę tam być.
Tak. I dlatego trzeba się przyczaić. Mocniej tak.